Porażki Rosji w wojnie z Ukrainą ożywiły w naszej części Europy nadzieję na rozpad państwa rosyjskiego i koniec idei imperialnej. Upadek Z S R R w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku był klęską rosyjskiego projektu w wersji komunistycznej. Państwa bałtyckie, kraje Europy Środkowo-Wschodniej oraz państwa Kaukazu i Azji Środkowej ogłosiły niepodległość. Spadkobierca Z S R R, Federacja Rosyjska, uznała ich niezależność. Po okresie smuty Jelcyna lat dziewięćdziesiątych Władimir Putin zaplanował powrót Moskwy do statusu jednego z paru najważniejszych graczy światowej polityki. Zamiar zwiastowały wojny czeczeńskie, toczone od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego do dwa tysiące dziewiątego roku. Wybuchły, ponieważ Rosja za żadną cenę nie chciała uznać niezależności państwa czeczeńskiego. Następną ofiarą była Gruzja w dwa tysiące ósmym roku i przejęcie przez Rosję kontroli nad separatystycznymi republikami Osetii Południowej i Abchazji. W walce o odzyskanie pozycji imperialnej najważniejsza jest wojna z Ukrainą, toczona od dwa tysiące czternastego roku. Rosja okupowała Krym i wschodnie obwody państwa ukraińskiego. W lutym ubiegłego roku sięgnęła po resztę ziem Ukrainy. Porażki Rosji w obecnej fazie wojny wskazują, że w przypadku przegranej Moskwa straci jeszcze więcej wpływu na światową politykę. Zdaniem pewnych analityków spowoduje to upadek jej imperium. Najbardziej śmiali zapowiadają rozpad państwa rosyjskiego na wiele niezależnych organizmów, które dotąd są regionami Federacji Rosyjskiej. Mają też nadzieję na odłączenie się przynajmniej niektórych obwodów i republik. To obszary zamieszkałe przez ludność nierosyjską, która ma największą świadomość narodową, jak Tatarstan, Czeczenia czy spore części Syberii. Liczący na podział Rosji politycy i eksperci nawiązują do idei prometeizmu. Był to nurt myślenia o stosunkach międzynarodowych, który pojawił się jeszcze przed Związkiem Sowieckim. Chodziło o rozbijanie Rosji na mniejsze państwa etniczne. Jak Prometeusz przyniósł ogień ludzkości, tak prometeiści mieli dać wolność narodom uciemiężonym przez Rosję i Sowiety. Prometeizm przygasł po upadku Z S R R. Dziś odżywa w nadziei zwycięstwa Ukrainy. Czy to realistyczne myślenie, czy raczej groźne złudzenie? Największe państwo na ziemi przetrwało obie wojny światowe, zimną wojnę i wiele mniejszych kryzysów. Czy gigant atomowy może zawalić się jak domek z kart?
Prometeizm rozwinął się po upadku Imperium Rosyjskiego. W rewolucyjnym chaosie wiele grup etnicznych ogłosiło niezależność od rosyjskiego suwerena. Żywot wielu nowych państw był krótki, ale pokazał, że w Rosji zaszło narodowe przebudzenie. Pora zrzucić kajdany imperializmu, czy ma barwę białą, monarchiczną, czy czerwoną, komunistyczną. W dwudziestoleciu międzywojennym narodowi działacze z Kaukazu, Azji Środkowej i Wschodniej Europy pod panowaniem sowieckim żyli i tworzyli w Europie. Nawiązywali intensywne kontakty i łączyli siły. Ich antykomunizm był środkiem walki z każdą formą imperializmu Rosji. Suma ich wysiłków intelektualnych, politycznych, organizacyjnych i wywiadowczych to właśnie ruch prometejski. Ośrodkiem prometeizmu była Warszawa. Piłsudski i jego środowisko rozumiało, że na dłuższą metę państwo polskie nie może istnieć pomiędzy potęgami niemiecką i sowiecką. Tadeusz Hołówko, naczelny prometeista, pisał: Niepodległości Polski nie da się pomyśleć bez niepodległości Litwy, Łotwy, Estonii, Finlandii, Ukrainy i Białorusi. Jest bowiem jednym z przejawów tego głębokiego procesu, który odbywa się dziś w Europie, wyzwalania się narodów z niewoli politycznej. Jeśli Polska zostanie osamotnioną, jeśli inne państwa powstałe na gruzach Rosji nie zdołają się utrzymać, smutna czeka ją przyszłość. Wtłoczona między odrodzone potężne Niemcy i odbudowaną wielką Rosję Polska albo znowu straci swój byt niepodległy, albo stanie się wasalem jednego z tych państw. Po odzyskaniu niepodległości polski prometeizm polegał na współpracy politycznej i wojskowej władz drugiej Rzeczpospolitej z emigracyjnymi elitami narodów podbitych przez Związek Sowiecki. Prometeizm głosiła też kultura paryska. Jerzy Giedroyć chciał rozprucia sowieckiego imperium po szwach narodowościowych. Promował solidarność z narodami bałtyckimi, Białorusinami i Ukraińcami. Bez ich wolności nie będzie polskiej niepodległości. Chciał, aby dla wspólnego interesu zakończyć spory o granice i historię. Formował myślenie elit politycznych od postkomunistów po spadkobierców Solidarności. U podstaw prometeizmu był romantyczny mesjanizm, oporny na realizm polityczny. Czy poparcie wyzwalania narodów w orbicie Rosji nie naraża Polski na konflikt z potężnym sąsiadem? Czy nie rozprasza sił, kiedy powinniśmy prowadzić jak największą integrację z Zachodem? Czy prometeizm nie karmi marzeniami, z których obudzimy się po klęsce spowodowanej przerostem ambicji?